W samej Unii Europejskiej jedna czwarta mieszkań kupionych bądź wynajmowanych jest przez singli. To jest przejaw triumfu egoizmu nad miłością. To mnie bardzo poruszyło w tej Ewangelii reakcja Jezusa przede wszystkim. Że Jezus przy tej okazji, przy wielu innych okazjach i w stosunku do tych, którzy Go kochają, ale także w stosunku do tych, którzy Go nienawidzą, próbuje ich pozyskać. Dlaczego ma być zniszczony Kościół katolicki? Bo Kościół katolicki to jest to miejsce i ta przestrzeń, gdzie my odkrywamy pełną prawdę o nas samych, odkrywamy sens duchowej walki, sens walki moralnej. Wiemy, jaką siłę stanowi wiara w życie wieczne. Trzeba w to uderzyć, trzeba wychować człowieka, dobrego konsumenta, który będzie przypominał rodzaj zadowolonego zwierzaka. Walka toczy się na tym poziomie. O zepsucie, o zatrucie korzeni naszego istnienia. Ale jest pewna postawa, która spowoduje, że twój grzech nigdy nie będzie przebaczony. Grzech przeciwko Duchowi Świętemu. To znaczy, że ktoś drugi albo, albo ty sam stracisz już nadzieję własnej przemiany. Dzisiaj jesteśmy także w takim momencie, kiedy jest przebudowywane nie tylko nasze społeczeństwo, ale także w nim dokonuje się próba przebudowywania naszego Kościoła. Na przykład jeden arcybiskup niemiecki, arcybiskup Essen, Overbeck, mówił, że od tego synodu Kościół już nie będzie tym samym, będziemy mieli inny Kościół. Leonard Boff, jeden z guru tak zwanej teologii wyzwolenia, który jest bardzo wielkim, cenionym autorytetem w Ameryce Południowej, mówił, że nie, ten Kościół nie jest do zmiany, musimy ten Kościół zniszczyć i wybudować nowy, taki, jakiego pragniemy. O jaki Kościół chodzi? O taki, który będzie wypukany z Chrystusa, który będzie bez krzyża, który będzie, yy, będzie otwarty na wszystkich, na wszystkie życzenia, żądania, w którym nie będzie już żadnego dobra ani zła, nie będzie żadnej ofiary, żadnej dyscypliny, nikt nie będzie nikogo wzywał do nawrócenia, nikt nikomu nie będzie robił przykrości, mówiąc, to co robisz, to co mówisz jest kłamstwem, jest złem, nawróć się, zmień się. Taki Kościół, w którym nie będzie potrzeba już konfesjonałów, nie będzie potrzeba już procesji pokutnych, nie będzie potrzeba już rekolekcji. Będziemy sobie tylko schlebiać i budować nasze, nasze człowieczeństwo na zasadzie zaspokajania wszystkich naszych potrzeb.
Co mnie wtedy bardzo poruszyło, to jest to, że znalazłem wówczas y, opublikowany w języku hiszpańskim, podzielę się z wami tym, tak zwany manifest ayahuaski. W tym dokumencie jest przedstawiona jakby metoda działania. Na tej karcie jest wizerunek Lucyfera, który na jednym ramieniu ma napisane solve, a na drugim ma napisane coagula. Taki plan? O to chodzi? Że w naszych głowach, w naszej świadomości, w naszych sumieniach to, co do tej pory było źródłem naszej nadziei, ma zostać rozpuszczone i ma być skrystalizowane na nowo. Ayahuasca obiecuje ludziom doświadczenie boskiej obecności, poszerzenie własnego spektrum świadomości. Mogę być Buddą dla buddysty, mogę być Allahem dla muzułmanina, mogę być Jezusem dla chrześcijanina. Tak jak byłam Pachamamą, Matką Ziemią dla moich strażników w Amazonii.